Siemaneczko, ziomeczki, to ja wasz Dawid Nogga, a to jest tak drugi odcinek Minecrafta na modach na moim kanale. Sorki, że tam w lewym górnym rogu jest to coś tam od Overwolfa, ale po prostu nie mogłem tego wyłączyć i chciałem teraz nagrać ten odcinek, a więc na to nie zwracajcie uwagi, to są tylko FPS, jakie mam. A więc wiecie, będę sobie popijał herbatki. <laughs> Nie, to nie jest produkt licencjonowany. Od razu włączam wszystkie dźwięki. Wszystkie dźwięki, muzyka, sound. Dobra. Dobra, a więc jedziemy. Wczoraj na odcinku zdobyliśmy tak iron, który się jeszcze tutaj, jak widzicie. Zrobiłem sobie już narzędzia, trochę kopru i trochę drugiego kopru. Zaraz przyjdę, poczekaj. Dobra, już jestem. Dzisiaj sobie odcinek będzie w cave'ach. Tak, dobrze słyszycie, w cave'ach będzie odcineczek. Ale zanim to zrobimy, zobaczę, czy jest na backpack. Backpack. Najpierw trzeba będzie pozabijać trochę koni, żeby tę skórę dostać, nie? Ale dobrze, że mam żelazny miecz. O, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Nie uciekaj, nie uciekaj, koniu, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. I co? I nie lotła skóra, nie? Tak myślałem, dobra. Nie, co ja mam? Easy. Dobra. A tam jest krowa, to sobie krowę zabijemy. No bo tutaj jest dużo krów ogólnie. Dużo krów jest. Przez krów poleci jest, poleciała jedna, poleciała druga. Ogólnie krów tutaj jest bardzo dużo, więc... O! Będzie kauczuk! Jej! Ja to sobie od razu wezmę jedzonko tutaj. Sobie coś zjem. O, to wywalimy, to wywalimy. I lecimy. Dobra. A więc mamy 4 skóry. W domu powinniśmy mieć jeszcze jakąś skórę. Zobaczymy, czy... O, nawet mamy 11. Zobaczymy, czy jest backpack mod. Jest backpack! Dobra. Jest backpack. Spoko. A więc jak wyjdziemy do cave'u, przydałoby się jeszcze zrobić jeden kilo. Weźmiemy jeszcze to. Kauczuk też nam się potem przyda. Dobra, więc zrobimy kilo, jeszcze jeden. I myślę, że jeszcze zrobimy sobie klatę i hełmik z ironu. I poczekajcie, przepalimy jeszcze sobie jedzonko. A więc ja wracam, a jak mi się przepali jedzonko i cześć. Dobra, siemaneczko, witam was po tej przerwie i lecimy teraz sobie już do cave'ów.
Więc lecimy. Albo jeszcze zabijemy te krówki, bo w nich jest bardzo fajny lód. Lód mi się bardzo podoba. Dobra. To krówki, reszta nie, dobra, walić. I reszta nie. Jak widzicie, zrobiłem sobie jeszcze spodenki. Nie, tutaj tej kopalni nie chcemy. Albo tak, dobra, weźmiemy sobie to. Spadniemy tutaj. O, jest. Fuck, wracam po przerwie, musiałem się użyć. Dobra, ziomeczki, już możemy iść w cave, już zrobiłem sobie to, co jest najpotrzebniejsze. I możemy iść już do kopalni. Dobra. Następne odcinki będą się pojawiały regularnie. O, creeper. O fuck, dwa creepery! A, fokus, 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 fokus! Dobra. Trzeba to najpierw wykopać. Czekaj, a ma jaką brightness? Brightness, video setting, bright. Dobra, żeby to oświetlić. Sorki za lagi, jak będą, ale to już nie moja wina. Copper. Dobra, no troszeczkę. Nie, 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 nie. Tego ziomeczka trzeba zabić. Zabijemy go, bo on jest straszny. I potem się zamieni w wilkołaka. Dobra, ten copper trzeba wykopać. Jest tu copper. Dobra. Ten copper też tutaj. A, zombie! No tym. Zombie padł, ale jeszcze ten. O co mi wypadło? Heart of Darkness. To mi się potem przyda bardzo na te różne eliksiry. Dobra, to trzeba wszystko pooświetlać. O co to jest? Czekaj, to jest uranium? Uran? To jest... No, uranium. Dobra. My sobie te wszystkie surowce wykopiemy. Co to jest za surowiec? Czekaj. Tin ore. No tin nam też się przyda. Dobra, węgiel. Węgla też sobie troszeczkę wykopiemy. Nie za dużo, ale to trochę nie zaszkodzi. Jeszcze nikomu jeszcze trochę węgla nie zaszkodziło. Dobra, sorry, że jak słyszycie dzwony w tle, ale no jakby jest 12, jak to nagrywam, więc trochę będzie słychać. Ale nie wiem, może na nagraniu nie będzie słychać. O, tin, tin, tin jest, tin jest, tin jest, dobrze. Bo potem nam się przyda tin do lotu w kosmos. To bardzo nam się przyda. Ten copper tutaj. Dobra. Tu backpack. Wszystko wrzucamy do backpacka.
To. Dobra, to wszystko na razie co wrzucimy do backpacka. Dobra, fokusujemy tego zombiego. Fokus! Dobra, jest fokus. Tu trzeba jeszcze oświetlić i ten koper sobie wykopiemy. Wszystko sobie będziemy kopać. Trochę no, myślę, że tego... Co to jest? Tin! Tin jest bardzo spoko, tin. To jest tin? Teraz zobaczymy. Dobra, kop to, kop to, kop to, kop to, kop to, kop to, kop to. Dobra, wykopał. To jest no kop to, nie kop to, nie kop to. Dobra, mamy troszeczkę tinu jeszcze. O, tu jest tin na pewno. Tin gone. Wszystko trzeba wykopać. Potem jeszcze przyjdę do cave'ów pomiędzy odcinkami. To jest. Dobra, to sobie oświetlimy. Koper wykopiemy. Na razie tych podstawowych surowców chyba, że żelazo będzie, to na pewno sobie je zbiorę. Tych. O, jest żelazo, jest żelazo, jest żelazo. To sobie jeszcze zjem. Możemy kopać dalej. Trochę nam tego przybędzie, tego kopru i w ogóle innych rzeczy. Ale co tutaj nam wyjdzie? To jest jedno żelazo. Dobra, to już otwieram plecak i wszystko włożymy do tego. Dobra. Lecimy też dalej. O, jest tutaj zombie. Heart of Darkness się bardzo przyda. Tego jakiś tam Citrus zawsze potrzebował. A tutaj jeszcze sobie pójdziemy. Tu nie byliśmy. O, jest uran! Jest uran. Bardzo dobrze, mamy drugi uran. A uran też się nam potem przyda bardzo. O, jest tin. No to ja się bardzo cieszę z tego powodu, że jest tin. Dobra. Mamy troszeczkę tego tinu. Tutaj się rozświetli. Tutaj coś widziałem, to tylko węgiel. O, jest! I jest dalsza część cave'u. O, to sobie na pewno wykopię, bo to jest ciekawe. Te wszystkie rudy potem na pewno nam przydadzą. Bo to jest... No widzicie? Trochę mam dużo tych FPS-ów, nie? Tak na nagrywaniu. Sami zobaczcie. Dobra, teraz to wszystko się wrzuci do tego plecaczka. Tak. Aha, jeszcze węgla nie wrzuciłem do plecaka. Dobra, spoko. Ja się widzę z wami jak... O, jest jeszcze to, jest jeszcze tutaj.
To sobie jeszcze wykopiemy. Teraz będę miał na nagraniu. Dobra, ja się... Albo nie, jeszcze sobie to wykopię. O, jest uran! Jest uran. Gdzie ja schowałem ten dirt? Dobra. Jakbym coś przeminął, to piszcie, nie? Jakbym coś przeminął. Bo mogę to tutaj w karcie chwili wrzucić, nie? Bo na przykład jakieś żelazo. Albo coś tam. Innego też możecie pisać. To będzie taki już odcineczek, taki fajny sobie, o taki o. Dobra, to sobie włożymy do backpacka. Ale czekaj, to jest tin. Ale mam tinu po tych kopalni. Dobra, jeszcze sobie wkopiemy ten koper. Or. Dobra. Teraz sobie wyjdziemy z jaskini. O Jezu, nie jest noc. Nie, nie, błagam, błagam. Tylko, wszystko tylko nie noc. Błagam, wszystko tylko nie noc. Wszystko tylko nie noc. Dobra. O Jezu! Szybko! Do domu, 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 wijaj, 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 wijaj. Jest. Prześpimy się. Monsters nearby. Tak, wypakujemy, najpierw się wypakujemy. O, ale mamy zbiory. No. Taki odcinek mi się bardzo przyda. Ja zabiję tych. A, konie! Wszyscy fokusują! A, fuck! Sorry, ale muszę sobie dać na peaceful. Bo padnę. To jest za hardkorowa noc. Jak sobie dałem na peaceful, to sorry, ale no po prostu... No chciałem to <laughs> nagrać bez tego, bez deadu i... Co tu jest? A to tylko den. Musiałem tutaj wskoczyć. To bym nie był ja, jakbym tutaj nie wskoczył. I tak jedzie, pójdziemy sobie jeszcze po kauczuk. Tutaj jest kauczuk.
Nie ma żadnego kauczuku. Dobra. Dobra, wykopaliśmy. O, wypadł nam sticky resin. Dobra. Czy zabijemy tą krowę i będzie koniec odcineczka. Dobra. To był wasz Dawid Nogga i drugi odcinek Minecrafta na modach. Myślę, że ten odcinek wam się spodobał. Jak coś, to możecie dawać łapki w górę, komentować, a ja sobie zaznaczę tutaj kafę. Potem wbiję poza odcinkami tutaj sobie troszeczkę surowców pozbieram. A więc narka, to był wasz Dawid Nogga i drugi odcinek Minecrafta na modach. Cześć!